Cs:GO 1 na 1 na rosyjskim serwerze.
Годнота.
Jest super muzyczka. Dobra, bez przeciwnika. To jest właśnie ruskie. U nas na serwerze jakbyśmy puścili taką piosenkę, to każdy by mutował.
Ой, флешку выкидать сейчас, да? Ой, блядь.
Ogółem piosenkę jakby się puszcza na polskich serwerach, to od razu mut leci. A tutaj imprezka. Nikt nie marudzi. No.
Ну ты что ты мне дал-то потанцевать даже?
Dobra. Gramy. Wygrywamy. Ciśniemy.
Откуда? А ну быстро танцуй, Алса.
Вообще нахуй ебаться.
Tego nie było.
Во.
<laughs> Co to było? O! <laughs>
Я сказал, танцуйте.
O Boże. Ale ci ludzie są głupi. <laughs> Ty, no jak mi banie sadzą 6 HP. No i bez przeciwnika znowu. Nie no.
Ну ты что, диглы же, алло?
Ой, ты дигл брал?
Przynajmniej podkład nie będę musiał montować tego.
Ну.
W sensie muzyki dodawać.
Извиняй. А все равно погиб. <laughs>
Да нет.
Ale trochę ściszę.
Да.
Да ну нет.
Музыка в этом наркотик.
Coś daje w ogóle? Boże. Jak to możliwe? Znowu 9 HP. To jest jakieś, nie wiem. Oszukane.
А чё я пикаю, ёкарный бабай? Я ж КТ.
Oszukane. Ja to głuchy w ogóle jest chyba.
Нет.
Muzyka.
Не успел.
Dostał!
Ой-ой-ой.
Nie. Ale lamy.
Писюн!
Tańczymy.
Поставь бочка бас Та же группа.
Imprezko! Dalej, dalej, dalej. Aha, nie mam przeciwnika.
Бочка бас соло, та же группа вроде.
<laughs> Nie.
Колбасер по CSGO, да?
Puszczaj tą muzykę.
Да.
Колбасер по CS:GO.
O, Party Maker. Od młodego go uczę.
Музыка, вот мой наркотик.
Что?
No stop.
Zaraz Party Makera puszczę. <laughs> Ciekawe, jakby zareagowali.
Да, стой.
Raz na moim matchmakingu puściłem. I ruski mnie swoim przyjacielem nazwał.
Да выйди ты, я тебя видел.
Mam go znajomych. O, myślałem, że go nie zrobiłem. A to wcale nie było szczęście. To był skill.
Как нельзя ноускоп такой?
Czysty skill. Deagle Blaze.
Пацаны, давайте так, вот и бан на дата.
Tylko tam kostkę miał, kurwa. Mini AWP XD.
Что?
Halo, gdzie on?
Так, колбасер по пояс
Колбасер по пояс голый. Ты.
А во, иди музон.
Boże, ten mały już w ogóle. No jak to miałem na głowie, no co za lamy. Te ruskie głupie.
Ёпта, почему ВТБ не работает?
Brawo. Nóż maklikowy rzeź. Oni się klikują teraz czy co? Bo ja tu nie wiem, nie umiem ruskiego, rosyjskiego. Dobra, do widzenia.
Бочка бас, колбасит соло, бочка баса.
Dobranoc. Śpij dobrze. Tu zaraz Partymakera puszczę.
Там, короче, кровь была, да, сзади тебя. И мне это трудно было видно.
Jak to wyłączę. Nie, muszę telefon wyjąć.
Писюн! Сука.
Halo. To za oszust.
Голый. Нет.
Tak się nie stoi.
Бас. Бочка.
Dobra, dobra, teraz szukam.
Бас. Бочка бас, колбасер, бочка бас, колбасер, голый, голый колбасер, бочка бас, колбасер, бочка бас, колбасер, бочка бас, колбасер, голый, голый колбасер, бочка бас, колбасер.
Party Baker.
Бас, бас, бас,
Halo. Halo, ja chcę w głowę.
бас, голый, голый колбасер. Выруби, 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 Дима.
O, ja gram!
Патимейкер.
Jezu, zapomniałem.
Патимейкера.
Jezu, ale to się ciężko gra, bo ja muszę przyciskać jeszcze ten.
Шейкер, шейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй,
Też śpiewają.
Эй, патимейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер.
патимейкер, эй, патимейкер, эй, патимейкер. Йоги, йоги на угли, зимой на ноги. Вот писюн. Зимой на ноги, вуги, все танцуют,
Yeah, nice.
Тут, блядь.
вуги, вуги, буги, буги, угли, вуги, там, что-то там такие угли, угли.
Ugi, ugi. Halo, o. O. Dyskoteka.
Если брать...
Это очень плохая песня.
Ай!
No, uspokójcie się.
Бочка бас, колбасер, бочка бас, колбасер, бочка бас, колбасер, голый, голый колбасер,
Muszę się powiedzieć chyba. Boże.
Заводной.
Na serwerach społeczności to jest fajne, gorzej.
бочка бас, колбасер.
Заводной песни.
Na miksach.
Давайте поиграем в игру. Я задаю вопрос, вы отвечаете.
No chodź, no chodź.
Давай, мне нравится.
No chodź.
Давай.
Продолжите текст.
Stój.
<laughs> Логовой дуб зеленый.
Ale ja warzywie. Ostatnio w FIFA dużo gram.
Я немножко
Сука, сложно, блядь, а ответы есть?
Odkąd kupiłem 17, to w FIFA praktycznie cały czas.
Давай. Да, во, малая умничка моя. Плюс балл.
I w CS w sumie mało gram. O, dostał.
Напиши мою плюс балл. Так, теперь слушаем дальше. Корень из 144 умножить на корень из 9.
Boże, czemu XD. Co oni tam gadają w ogóle? Po rosyjsku nic nie rozumiem. Czy jakieś, nie wiem.
За ты быстро вруби, а?
No, zapuścim to sim tu. Tak, tak. Mhm.
Корень из 144 на корень из 169.
Dobra, my widzimy się już na następnej mapie. A następną mapą będzie Ein The Dust 2 Short. Także do zobaczenia na drugiej mapie.
Po pierwsze, nasz serwer jest takim serwerem typu, gdzie zezwala osobom nieukończonym mutacji lub 16 roku życia rozmawiania.
Tak, to ja teraz mam nowy serwer, bo był pełny i mnie wyrzuciło z tego rosyjskiego.
Jeśli ja mówię, ty mi nie przeszkadzaj. Kultury wyniosłeś z domu?
Party Maker!
To w takim razie dwie rundy.
Czekaj chwilę, ja ci się nie wpierdzielałem w zdanie.
Dalej, umieraj. Halo.
Jeśli używając tego mikrofonu cię dostają mutację.
<laughs> Dancer. Shaker, shaker.
Po tej godzinie ciężko jest, żebyś złapał administratora, bo 3/4 jest w szkole. Że ja mam problemy teraz żołądkowe, to jak widzisz, jestem na serwer.
Party Maker. Party Maker.
Po pierwsze, jak chcesz z taką osobą rozmawiać, to rozmawiaj z nią traktowany, czyli w tym momencie tak jak ja z tobą rozmawiam.
Jaki głupi. Tamten drugi serwer był lepszy. Ten coś gada tu, że dzieci mogą gadać.
Nie wyzywam cię od głupich kurw, pis.
Dobra, zamknięte. O!
Dobra.
Kit z tym, że nic nie rozumiem z tej piosenki, ale grałem na serwerze przed chwilą ruskim i fajny był ten serwer. Dodałem go do ulubionych.
W 1.6 też mogę mutować.
Dobra, starczy tego dobrego. Teraz trzeba się skupić na grze i to wygrać. Tu się da doskoczyć? Nie wiem. Ten jaki ping ma w ogóle. Przeteleportowało go. Trap synu. O, tu jest WS w ogóle. Pewnie tylko dla... No właśnie, dla VIP-ów jakiś. No nie ma czegoś takiego jak AWP Black Laminat.
W tej sytuacji obrażasz innego gracza dla zasady.
Co on gada?
Ja tu już się na przykład czuję obrażony w swoją stronę.
Wyszłeś z domu?
Co oni tam gadają? No nie, dopiero na serwer wbiłem to...
Dobra, nie chcę mi się w to bawić, ale posłuchaj mnie po prostu. Dwie rundy temu nie było cię jeszcze na serwerze, prawda?
Prawda? A nie wiem, do kogo to mówi, ale prawda.
Pierwszy raz grzecznie poprosiłem jakiegoś dwunastolatka, żeby po prostu był troszeczkę ciszej, po czym zostałem wyzwany od osób chorych psychicznie i powiedział, że kurwa idzie po jakiegoś benka.
Aha.
I przyszedłeś ty i jeszcze kurwa na mnie najeżdżasz, no bez przesady. Ja rozumiem zasady, rozumiem reguły.
No. Tak. Ja tam nic nie słyszałem. Ale...
No. Jakieś dziecko pewnie się obraża.
Tak, ekstra, ale słuchaj.
No słucham. Jakiś na angielski lepiej. Ale skleił. Jak na bocie. No dobra, mów, bo ciekawa historia. Ja tam słucham. Halo. No nie. Wyrzuciłem. Dobra, gdzie jest?
Dobra, ale nie sądzisz, że jak zostałeś zawołany przez jakiegoś gracza, nie?
A regulamin już jest zatwierdzony, tak?
O, tak.
Powtórz jeszcze raz, co mówiłeś.
Regulamin jest zatwierdzony ten nowy.
Zostałeś zawołany przez jakiegoś gracza, nie?
No, został.
No tak, zostałem zawołany przez gracza.
No, został.
I wchodząc po dwóch rundach, ciężko ci obiektywnie ocenić, co tak naprawdę się działo.
No właśnie. Ale to jest prawda, no bo...
Dał mi po prostu informację, która się działa na serwerze, tak. I dał mi informację. Wchodzę na serwer w tym momencie i słyszę ciebie, jak mówisz sklej pizdę, sklej bary, coś w tym stylu powiedziałeś.
No właśnie, to jest nieładne.
Jak nie jestem obiektywnym, jak ktoś to tam powiedział?
Zaraz piszę arenę w ogóle.
Nie możesz obiektywnie ocenić sytuacji.
No właśnie w tym momencie obiektywnie oceniłem sytuację, bo zacząłeś wyzywać osoby, żeby zamknęły pizdy i inne rzeczy. No to w ogóle, co ty mówisz, człowieku?
No właśnie. Nieładnie, nieładnie. W ogóle kamerka się pojawiła.
Nie, no mówię ci, ciężko ci obiektywnie ocenić sytuację.
Teraz do drugiej rundy.
Zostałeś tu zawołany przez...
Dobra, kurwa, zbanuj go i nara.
Dobra, daj mi bana, dawaj bana.
Albo zmutuj. Daj mu permuta albo jaki.
No, dawaj mi bana. Cześć, kolego.
Dawaj. Daj mi bana, kurwa.
No, dawaj mi bana. <laughs> Szczerze?
Mówię ci, tak będzie najwygodniej.
Jeszcze bana nie dostałem na serwerze społeczności, ale by mi to by zwisało. Jest jakieś pełno innych serwerów społeczności, które działają na tej samej zasadzie.
To automatycznie powinno dziecko też dostać bana. Dla
Także
sprawiedliwości.
A czemu nie tego?
240 skani graczy. <laughs>
Dla sprawiedliwości, po pierwsze, nie ma go tu na serwerze. Po drugie, będę z nim rozmawiał, bo go Poczekaj chwilę.
Aha, czyli wyszedł, jak cię zawołamy.
Ej,
Ej, ale ja zacząłem gadać, a ty mi przerywasz w tej chwili.
No nieładnie. To jest niekulturalne.
To co ja mam czekać?
ale skończyłeś mówić, człowieku.
Nie.
No właśnie.
Tak?
Niekulturalne, Janek, niekulturalne.
Że robię dłuższą przerwę, to nie znaczy, że skończyłem.
Tak? Dobra, to dokończ swoją
No, nie, już
Miał przerwę
przerwę
nie chcę.
jednominutową, ale nie, to nie znaczy, że skończył mówić.
sentencji.
Dlaczego nie mutujesz, tylko od razu ban?
No tak. Kotku. <laughs> Nie no.
Po pierwsze, znam tą osobę i wiem, co on mi napisał.
Żartuję. No.
Ja wiem, jak użyć GoTV i zobaczę sobie tego GoTV. Specjalnie dla ciebie, żebyś nie musiał się tak burzować i tak strasznie źle by ci źle było.
Czekaj, ej, mam jeszcze jedno
Poczekaj na chwilę, Orbi, żebyś tak się strasznie z tym źle nie czuł.
Jezu.
Ja sobie porozmawiam z tą osobą na ten temat.
Dobry admin.
Zobaczę GoTV i wyślę ci screeny, zapamiętam twój nick, znajdę cię na Steamie i wyślę ci cały link, jak dostał bana.
Okej, zapamiętam. Okej.
Cieszysz się?
No.
Jesteś dumny?
Tak, jesteś dumny, jest.
Mogę
Bardzo ładnie.
To cieszę się.
dostać nick, który ci wysłał to coś?
Co?
Ten ostatni, który zgłosił się to, że wyzywał.
Nie, nie możesz.
Dlaczego?
Bo to jest między mną i tą osobą.
Dane osobowe zostały schowane XD.
Okej. To Sykan, czy tam któryś z nich to.
Ojej, ale warzywo. Ale jest pierwsza arena. Także mogę powiedzieć, że cel odcinka jest już taki ten. Ej, ale ten kałach fajnie, fajnie wygląda. Jeszcze te czerwone naklejki i te czerwone rękawiczki. Właśnie z tymi czerwonymi rękawiczkami tak ładnie pasuje. Super jest. Ale to jest WS chyba. Przecież skiny tam ten serwera. Papa. Pierwsza arena. 16 killi. Jeszcze jeden kill i będziemy mieli najwięcej. Czy ja będę miał? Ale załóżmy, że... Aaaa!
Siemano, witam wszystkich ludzi tutaj.
Siema.
Co tam ciekawego
No dobra, ludziska, to było na tyle. Już żadnej afera się skończyła, także tu nie ma w ogóle czego słuchać. No, także jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jakiś pozytywny komentarz.
Co powiecie ciekawego?
Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to go zasubskrybujcie, a jeszcze teraz wejdę na pierwszą arenę. I siema.